Mamy już 17 dzień stycznia. Imieniny obchodzą Julian, Rosław i Przemił. Witam Państwa i zapraszam na informacje Ekovision TV. Rozpoczęła się przebudowa wiaduktów kolejowych na ulicy Powstańców Śląskich i ulicy Krapkowickiej w Opolu. Mieszkańcy Pasieki muszą liczyć się z utrudnieniami w ruchu.
Jakich korzyści mogą się spodziewać mieszkańcy Wyspy Pasieka związanych z tą inwestycją?
Będzie to obiekt, który dla mieszkańców akurat korzyścią dla mieszkańców będzie to, iż będzie tutaj likwidacja wąskiego gardła, jaka przez wiele lat funkcjonowała. Będzie to polegało na tym, że przebudujemy <clears throat> obiekt na nowy, który będzie miał większe parametry, tak żeby umożliwić przejazd samochodów w dwóch kierunkach bezkolizyjnie.
Realizacja zadania wymaga zmiany organizacji ruchu w obrębie ulicy Powstańców Śląskich. Z jakimi innymi niedogodnościami muszą się pogodzić mieszkańcy w rejonie budowy?
Jeśli chodzi o utrudnienia, to na pewno już mieszkańcy wiedzą, to wbijanie ścianek szczelnych i hałas, który powiedzmy emitują maszyny w trakcie wykonywania robót związanych z zabezpieczaniem wykopów. Natomiast jest to niezbędne do tego, żeby wykonać poprawnie obiekt zgodnie z dokumentacją projektową oraz jest to jedyny moment powiedzmy na wykonanie robót zabezpieczających w międzytorzu, tak? Ponieważ zgodnie z przepisami musimy wyłączyć napięcie oraz zamknąć tor po to tylko, żeby zabezpieczenie tego wykopu wykonać.
Jak zapewnia wykonawca, zakończenie pierwszej fazy przebudowy ma nastąpić do końca tego roku.
Przebudowa akurat obiektu nad Powstańców Śląskich podzielona jest na kilka faz, tak? W chwili obecnej tą fazę, którą rozpoczęliśmy, będzie trwała mniej więcej do końca tego roku.
Jednocześnie trwa realizacja udrożnienia wąskiego gardła na ulicy Krapkowickiej. Obiekt od dawna wymagał solidnego remontu, czego dowodem jest duża ilość wypadków w tym miejscu.
Samorząd województwa opolskiego jest zaniepokojony propozycją zmian w systemie finansowania służby zdrowia. O sytuacji finansowej w opolskich szpitalach rozmawiano na konferencji prasowej w Urzędzie Marszałkowskim.
Usługi i świadczenia zdrowotne są w większości szpitali niedofinansowane i niedoszacowane, o czym sygnalizujemy już od dłuższego czasu. Narodowy Fundusz Zdrowia, który jest odpowiedzialny nie tylko za organizację opieki zdrowotnej i świadczeń, ale przede wszystkim za ich finansowanie, nie finansuje rzeczywiście ponoszonych kosztów.
Wysokość finansowania od kilku lat utrzymuje się na podobnym poziomie. Jeżeli popatrzycie Państwo na to, jaki był poziom finansowania podmiotów, dla których właścicielem jest samorząd województwa w ubiegłym roku, mówimy o kwocie ponad 37 milionów. W tym roku mamy zagwarantowane finansowanie na poziomie niespełna 35 milionów. Czyli jak Państwo widzicie, to jest niższe finansowanie. Wzrost kosztów dotyczy wszystkich jednostek. Oczywiście mówię dzisiaj o jednostkach, dla których podmiotem tworzącym jest samorząd województwa, ale wzrost kosztów dotyczy wszystkich bez względu na to, kto jest ich właścicielem podmiotów. Jeżeli mówimy tylko o kosztach gazu i energii elektrycznej, zakładany wzrost w roku 2022 to kwota około 8 milionów złotych. Wyniki finansowe mają tutaj duże znaczenie, dlatego że w tym trudnym czasie, w którym naszym nadrzędnym zadaniem jest walka o zdrowie pacjentów, rząd funduje nam chaos organizacyjny. Dlatego że 29 grudnia 2021 roku udostępniony został projekt ustawy o modernizacji i poprawie efektywności szpitalnictwa. Ten projekt jest teraz w konsultacji. Wprowadzanie w czasie pandemii, w czasie kryzysu próby na nowo ułożenia i oceny szpitali wydaje się zadaniem karkołomnym.
W opolskiej grupie SPEED służbę pełnią również kobiety. Czy stereotyp baby za kierownicą odszedł do lamusa? Jak policjantki radzą sobie na drodze, zapytaliśmy sierżant Agatę Spik.
Mężczyźni reagują inaczej, gdzieś tam powiem, że w kontekście pozytywnym są zaskoczeni naszą postawą i naszymi działaniami, iż kobieta kieruje pojazdem, prawda? Ponieważ opinie są jakie są, aczkolwiek to nie jest nie do końca powiedziane, iż kobiety nie potrafią jeździć samochodem, a czasami wręcz przeciwnie, zdarza się, iż to kobiety lepiej jeżdżą pojazdami mechanicznymi. Praca nie jest na pewno łatwa, ponieważ spotykamy się z ludźmi o różnych charakterach, o różnych osobowościach. Wiadomo, każda kontrola jest też inna. Co do spotkań naszych kontroli drogowych, to zdecydowanie częściej spotykamy się z mężczyznami. Natomiast kobiety też się zdarzają, aczkolwiek, no wiadomo, to jest to nieuniknione, prawda? Natomiast jeśli chodzi o mężczyzn, to na pewno jest ich więcej.
Ślub dla młodej pary jest szczególnym wydarzeniem w ich życiu. W opolskim Okrąglaku odbyły się targi ślubne, które były przeglądem ofert firm działających w tej branży.
W Opolu targi ślubne organizowane są już od 15 lat. Co roku cieszą się ogromnym zainteresowaniem młodych par, które poszukują inspiracji do organizacji tego najważniejszego dnia w ich życiu.
Wchodzą nowe trendy, ale i również z punktu widzenia odwiedzających osób, które tutaj naprawdę licznie przybywają, pytają, dopytują, bo internet daje nam szansę poznania oferty, ale co innego jest ten bezpośredni kontakt z doradcą, z osobą, który wie najlepiej, jak przygotować profesjonalnie organizację wesela i wszystkiego, co jest z tym związane. Przede wszystkim to jest spotkanie z naszymi wystawcami, którzy co roku tutaj proponują te najnowsze trendy, jeśli chodzi o modę ślubną, ale i również te wszystkie takie nowinki związane z organizacją, czy na przykład dekoracją sali, dekoracją samochodu, dobraniem odpowiedniej kolorystyki, również występem zespołów muzycznych, samochodów. Poprzez te najważniejsze rzeczy, które zawsze podczas ślubu są ważne, to jest oczywiście strój pani młodej i pana młodego.
Branża ślubna jest prężnie rozwijającym się rynkiem. A jak okres pandemii wpłynął na tę działalność?
Okres pandemii oczywiście nas troszkę spowolnił, jeśli chodzi o działanie, ale dzisiejszy rok i 60 stoisk pokazało przede wszystkim to, jak olbrzymie jest zainteresowanie, chęć z jednej strony pokazywania tej najnowszej oferty ślubnej, bo ta oferta co roku się zmienia.
Wybór sukni ślubnej czy garnituru może przysporzyć problemów. Odpowiedzi na wszelkie pytania pary młodej udzielają profesjonaliści z tego zakresu.
Trendy są bardzo różne, można naprawdę dostać sukienki o różnej stylistyce, natomiast najbardziej popularne są sukienki takie, które dają duży komfort użytkowania. Sukni są zwiewne, czyli to jest bardziej styl boho. To są sukienki, które pozwalają nam na tańce, na swobodne tańce, na bawienie się. Klientki mocno patrzą na komfort teraz.
A czym kierują się mężczyźni przy wyborze swojego stroju?
Coraz częściej gdzieś tam chcą podkreślić swoją indywidualność. Też oferujemy garnitury szyte na miarę, więc panowie mają taką możliwość.
Dzięki pomocy ekspertów wiele par młodych znalazło pomysły i inspiracje do organizacji swojego ślubu.
Jakaś wizja na strój, przynajmniej u mnie stroju jako sukni i już jakaś decyzja zapadła, a tutaj nie wiem, jak <laughs> mój narzeczony, czy już się na coś zdecydował?
Ja mam jeszcze czas.
<laughs> No.
Czyli na ostatnią chwilę będzie pan szukał?
Tak, nie ma co szaleć za bardzo.
Najgorzej jak się troszkę przytyje, prawda?
No właśnie.
Byliśmy się ogólnie rozeznać i cenowo, i co inne osoby proponują odnośnie na przykład garniturów, odnośnie oprawy muzycznej, odnośnie fotografa. Także mamy już jakieś teraz większe rozeznanie w tym temacie.
Targi ślubne są nie tylko ciekawym eventem gromadzącym wiele firm z branży ślubnej, ale przede wszystkim źródłem wiedzy dla par marzących o tym, aby ich uroczystość była wyjątkowa i niezapomniana.
To wszystko w dzisiejszych informacjach. Zapraszam jeszcze na rozmowę przy oknie, którą poprowadzi Janusz Maćkowiak, kalendarium Jurka Stemplewskiego oraz aforyzm Sławka Kuligowskiego. Życzę miłego wieczoru.
Izabela Golenia-Młynarczyk z Opolskiego Oddziału Stowarzyszenia Księgowych w Polsce. Witam panią.
Dzień dobry, witam serdecznie.
O Nowym Polskim Ładzie będziemy rozmawiali. Kiedy na początku roku, w pierwszych godzinach właściwie obowiązywania Nowego Ładu, nauczyciele podnieśli larum, bo okazało się, że zamiast więcej ich wynagrodzenia pomniejszono, to wiceminister edukacji przed kamerą powiedział, dodajmy wiceminister Piontkowski, że księgowi nie zrozumieli nowego systemu podatkowego. Czuje się pani winną całego tego zamieszania?
Absolutnie nie. Absolutnie nie. Doświadczenie zawodowe, które mam, a zdobywam je od 93 roku, nie pozwala dzisiaj na użycie stwierdzenia, że jestem księgowym, czy raczej osobą, która nalicza płacę dla pracowników niedoświadczoną, ponieważ ten okres sam odpowiada za to, że jednak te ustawy i przepisy nie są mi obce. Jednakże sformułowanie, iż jest to wina księgowych, odbiega od rzeczywistości i moim zdaniem potwierdza to fakt, mianowicie wprowadzenia zarządzenia czy rozporządzenia 7 stycznia, czyli zatem 4 dni później od tego larum, jak pan ładnie powiedział, które zostało pokazane szeroko w prasie i na stronach internetowych, a mianowicie rząd sam zmienił przepis, który od 1 stycznia obowiązuje. Może nie tyle zmienił, ale wprowadził wykładnię do tego przepisu, dając znak, przepraszam, pomyliliśmy się.
Premier przeprosił, no ale w świat poszła informacja, że to księgowi. A proszę powiedzieć, odsłonić trochę tę kuchnię teraz tych wszystkich zmian. No bo co chwilę, co jakaś grupa zawodowa podnosi głos i rząd zapewnia, dobrze, to wszystko załatwimy. Jak to się odbywa? Bo ja podejrzewam, że nie ręcznie tam wprowadzacie zmiany, tylko przy pomocy programów komputerowych. No a przestawienie programu komputerowego to nie jest w ciągu 15 minut sprawa.
Właśnie to jest dzisiaj największy problem, ponieważ rozporządzenie wprowadza bardzo ciekawą ideologię, a mianowicie każde wynagrodzenie naliczone od miesiąca stycznia, interpretując ten przepis, czytając go ze zrozumieniem, będzie polegało na tym, że będziemy musieli wynagrodzenia dla pracowników liczyć dwukrotnie.
Czyli raz będziemy liczyli według zasady starej, która obowiązywała do 31 grudnia i drugi raz będziemy liczyli według zasad obowiązujących po Polskim Ładzie i mamy wybierać, która wersja dla pracownika będzie korzystna.
Aha.
I teraz w momencie, kiedy mamy podmioty, gdzie współczynnik zatrudnienia jest na niskim poziomie, mamy 2-3 osoby, takie przeliczenie rzeczywiście nie jest nader skomplikowane, chociaż nie jest proste. Ale proszę sobie wyobrazić przedsiębiorców dzisiaj, którzy zatrudniają po 50, po 60, po 100 osób, jak w tym momencie mamy przeliczyć wynagrodzenia dla tych osób pod władaniem starego ustawodawstwa i nowego ręcznie.
Mhm.
Jeżeli mamy dzisiaj listę jednoskładnikową, czyli która jest zbudowana z wynagrodzenia zasadniczego, to już jest i tak czasochłonny proces. Ale proszę pamiętać, że lista to nie jest tylko wynagrodzenie zasadnicze, to są składniki zmienne, mamy urlop, mamy opieki, dzisiaj mamy COVID-a, więc te opieki goszczą nam na co dzień przy każdym liczeniu.
Mhm. Mhm.
I teraz przeliczenie tych wynagrodzeń z punktu widzenia przepisów wcześniejszych i późniejszych zawiera nam czas, więc wspomagamy się systemem. Systemem, jak
Tak, ale do tego systemu trzeba wprowadzić dane. Ale te dane trzeba znać.
oczywiście raz, że trzeba wprowadzić, ale ten system trzeba dzisiaj zmienić. I mieliśmy czas od piątku do poniedziałku, żeby zadzwonić do informatyka i powiedzieć: przepraszam bardzo, musisz mi zmienić system, bo nie jestem w stanie wynagrodzenia dla 80 osób przeliczyć ręcznie, bo 10 wynagrodzenie ma pójść do tej osoby.
<laughs> Aha. Po nauczycielach głos podnieśli policjanci, wojskowi. Teraz słyszę, że sprzątaczki też. No więc to się chyba tak szybko nie skończy.
Absolutnie, to jest początek. Ja osobiście uważam, że jest to początek, ponieważ w tym momencie, proszę pamiętać, jest grupa społeczeństwa, która jeszcze nie wzięła tej pierwszej wypłaty już pod władaniem Polskiego Ładu.
Tak. Mhm.
Więc tutaj przyjdzie czas na te osoby, których wynagrodzenie jest wypłacane do ostatniego miesiąca za miesiąc, czyli tutaj będzie schyłek stycznia i dopiero w tym momencie wypłynie większa skala osób niezadowolonych ze zmian, które od 1 stycznia zaczęły funkcjonować.
Była szansa na uproszczenie systemu podatkowego w Polsce. Tak się mówiło w zeszłym roku, kiedy pojawił się w ogóle ten ład. No i niestety wyszło jak zwykle. Można było to wszystko uprościć, wejść w nowy rok z gotowym planem, ale jak mówię, <laughs> wyszło jak zawsze.
To znaczy tutaj na etapie tych prac wprowadzania tego ustawodawstwa konsultacje rzeczywiście były przeprowadzane, jednakże te konsultacje kończyły się tym, że zgłaszaliśmy poprawki, że uważaliśmy, że nie do końca będzie ta formuła korzystna dla osób, które miały na tym skorzystać. Jednakże pewnie jak Państwo zdają sobie z tego sprawę, wszelkie poprawki, które dotyczyły tej ustawy, były po prostu odrzucane. Już pomijając sam fakt, że ustawa Przyznam się, że my, praktycy, liczyliśmy cały czas, że w listopadzie pan prezydent nie podpisze Polskiego Ładu, bo cały czas żeśmy krzyczeli, proszę dać nam czas, musimy dostosować systemy, musimy z informatykiem przede wszystkim porozumieć się, w jaki sposób te wyjątkowe sytuacje, których dzisiaj jest naprawdę niezwykle dużo, jak one będą się zachowywały, jak one będą współgrały z tym, co chce osiągnąć rząd, bo proszę pamiętać, że my jesteśmy wykonawcami tych przepisów. My nie zarządzamy swoimi pieniędzmi. Ja akurat dzisiaj, prowadząc biuro rachunkowe, jestem w roli płatnika, czyli moim zadaniem jest naliczyć, pobrać i odprowadzić daninę państwową. Więc ja jestem po stronie państwa, ale z drugiej strony też chcę temu pracownikowi powiedzieć, człowieku, nie stracisz na tym, czego niestety w świetle tych zmian powiedzieć nie mogę.
No ale reprezent
Nie zdążyliśmy, po prostu nie zdążyliśmy się do tego przygotować. I była prośba z naszej strony, przesuńmy to na 1 stycznia 2023 roku. Przeanalizujmy wszystkie przykłady, bo to trzeba przeliczyć z praktykami przede wszystkim.
z praktykami.
Dajcie nam czas, my pokażemy dzisiaj, jaki jest problem. Ja jeszcze przed Państwa spotkaniem byłam na stronach, czy dostaliśmy jako wykładowcy Stowarzyszenia Informacje, że bardzo prosi nas odgórnie Warszawa, żebyśmy zgłaszali problemy, które widzimy przy naliczaniu wynagrodzenia już dzisiaj, ponieważ około 20 stycznia ma być konferencja zorganizowana z ministerstwem i między innymi będziemy pokazywali tam problemy, które dzisiaj nam dotyczą, które dzisiaj nas dotyczą, ale proszę zwrócić uwagę, to już jest po.
Tak, tak. W toku wszystko.
To już jest po.
To można było we wrześniu, w sierpniu zeszłego roku robić.
To moim zdaniem to i tak było za późno.
Tak wspomniała pani o panu prezydencie. No, pan prezydent podpisał, ale dzisiaj się nie zgadza. No ale niestety to już jest za późno. Izabela Golenia-Młynarczyk ze Stowarzyszenia Księgowych w Polsce była gościem pierwszej części rozmowy. Do rozmowy jakże ważnej, istotnej powrócimy jutro o godzinie 18. Oczywiście polecam i zapraszam.
Teatr Ekostudio zaprasza na cykl wykładów humorystycznych profesora Pączkowskiego z jego asystentami Makiem i Pakiem, braćmi jednosweterowymi. Witam Państwa bardzo serdecznie na moim kolejnym wykładzie Cnoty niewieście. Cykl wieczorów z uśmiechem przy kawie i herbacie tylko w Teatrze Ekostudio. Zarezerwuj bilet. Call now. Fotograficzne kalendarium Jurka Stemplewskiego.
Święta branżowe w czasach PRL-u to wielkie wydarzenia w poszczególnych grupach zawodowych. Jedni byli bardzo doceniani przez władze, inni nieco mniej. Obiektyw naszego fotoreportera skierowany jest na budowlańców. Przenosimy się do sali Opolskiego Przedsiębiorstwa Budownictwa Przemysłowego nr 1. Rozpoczyna się uroczyste spotkanie załogi z okazji Dnia Budowlanych. Jest rok 1986. Opolska Jedynka jest jedną z największych firm na Opolszczyźnie. Odnosi sukcesy, buduje dużo, jest więc atmosfera radości i satysfakcji. Upadłość Jedynki dopiero nadejdzie w 2005 roku. Ale cieszmy się z sukcesów. Wracajmy na salę. Zwróćmy uwagę na hasło, jakie przyświecało wtedy murarzom, betoniarzom, instalatorom. Dobro narodu najwyższym celem. Rozpoczyna się stały element takich nasiadówek. Dyplomy i uściski dłoni dyrektora. Pani kadrowa wyczytuje nazwiska, a pan dyrektor wręcza. Nie, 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 to nie jest koperta. To dyplom opisany złotymi literami i oprawiony w twardą tekturę. Nagrodzony nieco stremowany, nieśmiały, a koledzy z brygady obserwują i powiedzmy otwarcie, zazdroszczą. Mimo odświętnego nastroju na stołach brak wody, słonych paluszków, miny pracowników minorowe, ale można było palić. Opolska Jedynka to była elitarna firma, stawiała cementownie, huty, szpitale, między innymi WCM, dzisiejszy Uniwersytecki Szpital Kliniczny w Opolu. Pracować tam to było jak złapać Pana Boga za nogi. Zwierza się pani Ela z księgowości, odbierająca dyplom uznania. No i na eksport można było wyjechać, dodaje jej koleżanka z działu kadr. Podziękowaniom, uściskom rąk, poklepywaniom po ramieniu nie było końca. Wtedy to się bardzo liczyło. Dyrektor to swój chłop, słyszało się przy stole, niestety pustym. Pamiętajmy, że wtedy obowiązywała godzina 13. Ale i tak balowano, oj i to ostro, ale nie w świetle kamer. Pegasusa wtedy co prawda nie było, więc nikt nic nie widział, ale tak zwane gumowe ucho wszędzie było obecne. Te zdjęcia zrobiono 36 lat temu. Dziś mają wartość historyczną, a osoby utrwalone na tych fotografiach, miejmy nadzieję, są wciąż żywą historią tej firmy. Na koniec przypomnijmy, że dziś w kalendarzu świąt branżowych Światowy Dzień Pizzy. Jutro Dzień Kubusia Puchatka i święto popcornu. A w piątek Dzień Babci, w sobotę Dzień Dziadka. A Dzień Budowlanych 25 września w niedzielę. Jak będzie obchodzony? O tym zdecyduje Nowy Ład.
Demokracja jako system ma jeden gigantyczny feler. Idiotów i mędrców traktuje tak samo.